Panie Piotrze, jest pan pierwszym człowiekiem, który na pewno zostaje w Zielonej Górze, pierwszym, kogo, którego przedstawił klub jako, jako zawodnika na przyszły sezon. Czy to jest, czy można to odbierać troszeczkę jako taki gest wzięcia na swoje barki odpowiedzialności za to, co się stało w tym zakończonym już dla was sezonie?
No powiem tak, każdy z nas przyłożył mniejszą lub większą cegiełkę do tego spadku, nie oszukujmy się. Dla mnie naturalną było to, że chcę zostać w klubie na jeden rok i powalczyć o to, aby Falubaz jednak wrócił na salony ekstraligowe. Czy, czy tylko ja? No nie, bo jest kilku zawodników, którzy mają ważne kontrakty i wierzę w to, że mm, będą częścią pierwszoligowego, niestety jak to brzmi, jak brzmi, tak brzmi, ale Falubazu. Z drugiej strony, co mam powiedzieć, to jest sport, no niestety zdarzają się takie sytuacje. Dwa razy przy walce o utrzymaniu, czy, czy w dwa tysiące siódmym roku po moim przyjściu zaraz do, do klubu, czy w barażach z Rybnikiem w dwa tysiące osiemnastym roku. Byłem tą postacią, która no, zdobyła w dwumeczu trzydzieści punktów, także mm, walnie się przyczyniłem do tego, aby utrzymać przy tej sytuacji, która była w tamtym czasie Falubaz w Ekstralidze. No teraz niestety nie wszystko zależało od nas, bo musieliśmy liczyć gdzieś tam na inne, inną drużynę. No niestety sami sobie sprowokowaliśmy taką, a nie inną sytuację, bo można było gdzieś tam ten punkt minimum wyszarpać. No co powiedzieć, taki jest sport, no nie poukładało się i dzisiaj już myślimy o tym, aby jak najszybciej wrócić no, do Ekstraligi.
Ta szybka informacja, ten komunikat klubu, czy to też można odbierać tak, że pan ani chwili się nie zastanawiał nad tym, że to jakby decyzja była automatyczna, no zostaję i, i muszę tutaj pomóc, żeby, żeby właśnie przywrócić Falubaz znowu do Ekstraligi.
No, przywrócić. Cała drużyna będzie potrzebna, mocna, bardzo mocna, bo pierwsza liga to nie jest spacerek, ale my też z zarządem nie rozmawialiśmy po raz pierwszy po spadku, tylko żeśmy już w trakcie sezonu kilka razy spotkali się i, i rozmawialiśmy o sytuacji, ewentualnym utrzymaniu i spadku, także to nie było coś, co było zupełnie niebrane pod uwagę. Oczywiście po cichutku ten scenariusz gdzieś tam był w tyle głowy, daleko schowany, no ale jak się okazało, trzeba było go gdzieś wyciągnąć na, na stół i, i, i tutaj to spotkanie, nie wiem, czy w poniedziałek, czy wtorek, czy pamiętam, trwało bardzo krótko i ale żeśmy dali sobie ręce. Wierzę w to, że będzie skład mocny, bo mówię, najważniejsze to nie jest przejechać tą ligę, ale po prostu być tą drużyną, która będzie jedną z najsilniejszych.
Okej, ostatnia kwestia. Chciałem zapytać o to, jak pan, jako człowiek z Zielonej Góry, człowiek, który wiele lat jeździ w Falubazie, jest wychowankiem tego klubu, tak osobiście przeżywał ten, ten spadek do, do pierwszej ligi. Niekoniecznie jako zawodnik, jako sportowiec, ale jako Piotr Protasiewicz, który wrócił pewnie gdzieś po meczu, czy też oglądał ten mecz Włókniarza z Grudziądzem w domu i no jak pan, jak pan przeżywał w ogóle te, te chwile, kiedy już pan sobie uzmysłowił, że po piętnastu latach Falubaz spada do, do pierwszej ligi?
A po szóstym wyścigu meczu w Grudziądzu napisałem es em es-a do, do kolegów, którzyśmy tam oglądali, do najbliższych, że po prostu że spadamy. No, wiedziałem o tym, że, że byłem przekonany, że już nic z tego nie wyjdzie, po szóstym czy po piątym biegu nawet. Tak to wyglądało niestety. To jest raz, a druga sprawa, co mam powiedzieć, no bolało to bardzo, nie wierzyłem w poniedziałek czy we wtorek, że to się wydarzyło. No ale z drugiej strony też zdajemy sobie sprawę, że teraz jest trudny okres dla klubu, wiele nieprzychylnych opinii, zasłużonych, niektóre są bardzo zasłużone, ale jest wiele też, na które się nie zgadzam i absolutnie ich nie przyjmuję do wiadomości. No ale taki jest moment teraz trudny, który trzeba przetrwać. Teraz ważne, żebyśmy byli razem jako klub ze sobą tutaj w tych trudnych chwilach. Cel jest jasny, wierzę w to, że, że już tutaj nie zostaniemy sami, a właściciele klubu sprawę jasno przedstawili, także ja się pod tym podpisuję i przez ten dwa tysiące dwudziesty drugi na pewno dam z siebie sto procent.
A pan e, rozmawiał albo będzie rozmawiał, rozumie decyzję Patryka? W ogóle mieliście jakiś kontakt, czy jakby pan też nie chce tutaj się za bardzo wypowiadać w tej, w tej kwestii?
No nie, no Patryk jest dorosłym zawodnikiem, awansował do Grand Prix. Ja jak najbardziej będę mu kibicował i cieszę się, że cieszę się, że, że awansował do Grand Prix i będzie, jakby nie patrzeć, tutaj sławił, no bo jest wychowankiem Zielonej Góry. Dla klubu zrobił wiele. Ma prawo, ma prawo do tej swojej decyzji, ja to bardzo szanuję. Tak jak mówiłem, bardzo będę mu kibicował, szczególnie na arenie międzynarodowej, no bo w klubie w Polsce no nie będzie jakby tutaj po jednej stronie. No i co, mogę mu życzyć wszystkiego najlepszego. Szkoda, że nie, nie będzie jeździł z nami, no ale taki jest jego wybór i dla mnie to jest jakby coś, co, co bardzo rozumiem.